Cześć! Ale wyjątkowo ciepło dzisiaj, 15 grudnia dzisiaj jest. Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Luźniutko przejedziecie się ze mną do Katowic. Jadę zakupić prezencik. Prezencik na urodziny. A kupuję podgrzewane manetki. To jest według mnie niezbędnik motocyklisty, który chce śmigać po trasach, który wcześnie zaczyna sezon, który późno kończy sezon, który jeździ cały dzień i często wieczorkami się wraca i jest chłodno. A tym bardziej dla kobiety wskazane są podgrzewane manetki. Właśnie dla kobiety kupuję. No i koszt takich manetek to jest troszkę ponad 200 zł, ale komfort jazdy naprawdę mega, mega się polepsza. O, pan nielegalnie skręcił. Naprawdę się polepsza. Ja mam w tym motocyklu takie właśnie też podgrzewane manetki z Oxforda. W poprzednim motocyklu też miałem podgrzewane manetki. A wyobraźcie sobie, że 15 grudnia jest dzisiaj, a jest tak ciepło, że nawet nie załączam podgrzewanych manetek. No dla mnie to jest ciepło, jeżeli to jest 6 stopni. <laughs> Nie wiem, wiecie, dla niektórych to jest naprawdę zimno. Niektórzy nie wyjeżdżają już na drogę, jak jest 15 stopni. No 4 stopnie są, no ale no fajnie jest, suchutko. Śnieg mnie nie zaskoczy, no bo jest plus, jakby coś to tylko deszczyk. Dobrze jest. Ciśniemy na pole position. Jadę sobie w stroju Mikołaja. Nie jest przecież powiedziane, że w stroju Mikołaja trzeba jeździć tylko w Mikołajki. Ja sobie jeżdżę tak w okresie właśnie takim świątecznym, no bo jest akurat taka aura, nastrój. A dzieci się cieszą, <clears throat> to jest duży, duży plus. Sprawiać radość dzieciakom, jak widzą, jedzie Mikołaj na motocyklu jeszcze. A może ciut włączę te podgrzewane manetki, jak jadę ciutkę szybciej, no to tylko chwilowo jest ciepło. No ale jak już się troszkę pojeździ, no to już jest chłodniej. O, skuterzysta na kolanko schodzi. No i zaraz wjedziemy na szybszą dróżkę. Troszkę sobie podgonię. Przewietrzę się. Odetchnę. Wiecie, jaki to jest relaksik? W środku grudnia sobie wyjechać. Teraz sobie nadgonimy.
Mikołaj wszystkich wyprzedza. <laughs> Jada, bo prezenty trzeba kupić, ludzie. Prezenty same się nie przywiozą. Ciekawe, jakie miny są ludzi. Mikołaj ich wyprzedza na trasie. Straży pożarnej. A, z ciężarówki cały towar wyleciał. No to z powrotem będę mieć jazdę między samochodami. Raczej nie posprzątają, zanim będę wracać. O, i koreczek, o ja pieprzę. Jaki korek. Współczuję. Trzeba było wsiąść na motocykle. Mimo że połowa grudnia jest. No, tutaj się ratują niektórzy. Korkuje się. Walking it on Christmas tree. Prawie mi broda zleciała od tego zapieprzania. A, w ogóle to ja tutaj do tego sklepu przyjechałem, żeby Senę oddać do reklamacji. Ten interkom SENA. To dziadostwo. O, jak niektórzy śledzą dobrze mój profil, to najpierw mi to się odkleiło. No nie z mojej winy, odkleiło się, tam się porozklejało, już wszystko się porozklejało, a z czasem w ogóle przestał działać mikrofon, także strasznie rozczarowany jestem. No a teraz sobie pyknę do innego sklepu po podgrzewane manetki. Takie miasto. Oj, dziadek terror robi. Terror polówką. Jedź mały.
Mokry rok. Christmas tree. I tunel znowu. Woohoo! Mikołaje lubią tunele. Może przyciągniemy mocno? A może by tak lewy pas? Kurde bele. Ale bym się wdupcył. Tutaj jest zawsze korek do lewoskrętu. Wszyscy cisną w lewo. Tu jakiś junaczek. Ghost Rider. Którędy ją tam wjechać? Tu jest zamknięte, tam jest wejście. Jest tu ktoś? Prezencik kupiony. Trochę słaba lokalizacja tego sklepu tutaj. Strasznie tak między blokami schowany. Dobra, ważne, że prezencik kupiony. Teraz śmiganko do domku. Fajny prezent, podgrzewane manetki. Jakie to jest przydatne, jakie to jest komfort jazdy. Każdemu mogę polecić. Ja mam. O, to sobie załączę nawet.
Ja mam takie pięciostopniowe grzanie jest. 30%, 40%, 50%, 70% i 100%. Na tym 100% jakbyście jechali bez rękawic, to nie da się trzymać manetki. Nie da się trzymać manetki gołymi rękami, tak parzy. I to nie musi być zima, żeby tego używać, że czasem jest chłodno z rana, czasem wieczorem jest chłodno. Jak ktoś lubi, jest taki zmarzluch, to idealnie. Idealnie mu przypadną do gustu. Będzie koreczek. Będzie... O kurczę, deszczyk. Oj, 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 coś mi tutaj zaczyna kropić. Oj, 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 oj. Trzeba kurde być szybszym od deszczu. Wykrzanił się cały towar. Paczuszki, prezenty. Ale mokro. Przejechać tym suchym paskiem. Ziomek, nie gadaj przez telefon. Ziom, ziom, ziom. 4,12. No chyba najtaniej, jak widziałem w tym roku.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
45 zł 94 grosze. Patrz pani, kto to przyjechał.
Jo?
No. To pani zapomniała.
No, zatankowany renifer.
Ja myślę, że pan z wiszenkami jakimiś do nas tu przyjechał. Że szef coś Ja?
Mam tutaj jeden. <laughs> Tak wyglądają śląskie kamienice, jakby ktoś nie widział. Familoki. Familoki. Siabadaba. Familoki. Tak się godo na Śląsku na kamienicę. Ktoś chciał, żebym nagrał śląskiego motovloga. No trochę mogę sam wam powiedzieć. Jo nie godą tak non stop po śląsku. Ale dużo umia powiedzieć. Dużo umia. Tak. Wiecie, zależy z kim się gada, w jakim towarzystwie. <laughs> Zależy w jakim towarzystwie się goda, bo jak z kolegami, no to godomy po śląsku.
Jak kajś tam jada do znajomych niy ze Ślōnska, to niy byda im godoł po ślōnsku, bo mie niy zrozumieją. <laughs> No niy, jest tak trochę. Ale no, ludziōm podoba sie gwara. Znaczy wiecie, no fajnie, nie? Jak region ma swojōm gwarę. Ale w motovlogach widzicie, fest niy godōm po ślōnsku w motovlogach. Normalnie, po polsku. Czasem coś tam powiym jo. Jo po ślōnsku jak coś to jest, że ja, to jest ja. Albo a ja zaś, jak powiesz ja, to że tak. Ja, ja. Ja gut. Trochę takie, wiecie, to jest wszystko takie połączone z językiem niemieckim, no bo trochę tereny nasze takie mają historie niemieckie, naleciałości niemieckie, także z tego to wynika, że jest ta gwara podobno do niemieckiego. Ale jo sie urodził sam na Ślōnsku, dokładnie na Goduli, na dzielnicy takiej naszej. I tak se sam żyja. O, jaki billboardzik z Coca-Coli. Żyja, żyja sobie sam. No, nie ma źle, nie ma źle, ale fest mi sie tu niy podobo. No i to tyle, jeżeli chodzi o ślōnski motovlog z mojej strony. Ja sie zawijam do domku, już jestem bardzo blisko. Także z wami się żegnam z tego luźnego vloga. Dziękuję, że mi towarzyszyliście w drodze po prezent w tej misji. Wytrwałem, udało się. Mam nadzieję, że osoba, która dostanie prezencik, będzie z niego bardzo zadowolona, ucieszona. A wy co kupujecie na prezent motocyklistom? Możecie pochwalić się w komentarzach pod tym filmem, co motocykliści kupują motocyklistom na prezenty. Albo nie motocykliści motocyklistom, no ale co się kupuje? Jestem ciekaw, co wy kupiliście, czy co zamierzacie kupić. Ja już mam kupiony prezencik. Z wami się żegnam, na razicho, trzymajcie się, cześć.